Dzień dobry. Dzisiaj świecę Wam moimi pięknymi, siwymi włosami mądrości. <laughs> Nadaję z lasu, z centrum dowodzenia. I zawsze mówię, że zaczynam swój tydzień od wtorku, ponieważ we wtorki zaczynają się pierwsze zajęcia jogi, a poniedziałek traktuję jako weekend ze względu na to, że w weekendy zazwyczaj pracuję. A, chciałam Was dzisiaj zaprosić na praktyki do Pszczyny, do Aura Studio u Pauliny Kubaszek. Mamy dwie grupy zajęciowe o godzinie siedemnastej trzydzieści, o godzinie dziewiętnastej dziesięć. Możecie dołączyć, o której porze Wam bardziej odpowiada. Na siedemnastą trzydzieści zazwyczaj jest sporo wolnego miejsca, na dziewiętnastą dziesięć różnie. Także dla Waszego komfortu obowiązują zapisy. Są to praktyki, w których może uczestniczyć każdy, niezależnie od doświadczenia, niezależnie od poglądów i niezależnie od stopnia zaawansowania. Są to, jest to kompozycja zbioru technik jogi kundalini, hatha jogi, yin jogi oraz zbiór praktyk oddechowych, medytacji połączonych w całość. Często włączam w to również jogę intuicyjną i pracujemy sobie zależnie od tego, jaki mamy temat zajęć. Ostatecznym celem jest zawsze połączenie z sercem, ze swoją esencją, ze swoją intuicją i wyciszenie umysłu. Dzisiaj wieczorem przygotowałam też krótką kąpiel dźwiękową w dźwiękach hang drama. Także to mi dziękujemy, że dzisiaj będziemy mogły doświadczyć tej pięknej wibracji Twojego Saladina. <laughs> mm, jeszcze z ogłoszeń parafialnych chciałam się krótko podzielić z ogromną wdzięcznością i zaufaniem do Wszechświata, że właśnie spełniają się moje marzenia i zapraszam Was serdecznie również na zajęcia, warsztaty, koncerty, kręgi oraz inne rzeczy, <laughs> o których opowiem, do naszego nowego studio w Bielsku Białej na ulicy Łukowej siedem. Powstaje studio Shambhavi Yogi. Będzie to studio, w którym będziesz mógł przyjść, poczuć się jak w domu, gdzie jesteś widziany, akceptowany w całej swojej pełni. I tutaj z tego miejsca też pragnę wyrazić otwartość Dla wszystkich osób, które mają ochotę też współtworzyć tą przestrzeń w formie warsztatów, spotkań, kręgów. Zapraszamy do współpracy, do współtworzenia różnych fajnych pomysłów. My jesteśmy. Mm. I tak, i bardzo się cieszę, że, że ta manifestacja tak szybko się wydarza w tym roku. Mm. Dużo dobra się dzieje ogólnie. Ach, nawet jeżeli ono jest czasem trudne, to wiem, że wszystko jest właściwe, ma swój czas i miejsce. Mm. Czuję, że na dzisiaj to tyle. Jeszcze przyszło do mnie, aby w skrócie opowiedzieć o najbliższych dwóch tygodniach, co się będzie tutaj w ogóle działo. Więc spróbuję to zamknąć w kilku słowach, w kilku zdaniach. W tą środę odbywa się Krąg Kobiet, który poprowadzę razem z Agą. Aga jest radiestetą, pracuje również z energią kwantową i również dzięki Adze możemy w tej chwili wynajmować nasze studio, a razem na kręgu z Agą będziemy tworzyć świecę intencyjną, którą każda z nas będzie sobie mogła zabrać do domu. Będzie to spotkanie z ceremonią herbaty, z taką przyjazną przestrzenią do dzielenia się, do celebrowania wspólnego bycia razem. A zaraz dzień po, w czwartek, razem z Dawidem zapraszamy na krąg mieszany z ceremonią kakao, również o godzinie dziewiętnastej. Także już będzie to nasz kolejny krąg, z którego bardzo się cieszymy i zapraszamy. A już w sobotę razem z Tomim i Dawidem organizujemy dla Was koncert mantr i pieśni etnicznych. Eufratek. Tak, Rybka. Tak. I widzimy się w Bielsku, zachęcając Was do zapisów, do wspólnego śpiewu, do współtworzenia tej przestrzeni dźwiękowej, bo o tym też jest ten koncert, o celebracji życia poprzez wspólne pieśni, mantry, pieśni słowiańskie i karosy z różnych zakątków świata. I przyszły tydzień, ostatnie wydarzenie, od dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego października. Wyjeżdżamy, organizujemy głęboki retreat w Wojtaszówce w Pewli Wielkiej. Piękne miejsce, stary domek z Bali.
Stodoła odrestaurowana, z której stworzono salę do jogi oraz przestrzeń do masaży. Wspaniała gospodyni Basia, która masuje, zajmuje się też ajurwedą, robi destylację hydrolatów. <clears throat> Jest to zawsze miejsce, do którego lubimy wracać. Chleb opalany z pieca, swojskie wege potrawy. Piesek Aluś, pies od gospodarzy, który zawsze opiekuje się też naszym Eufratkiem. Eufrat jedzie z nami. <laughs> Także jeśli są e, zwolennicy piesków, to zachęcamy. Zostało jedno wolne miejsce. Może akurat to miejsce czeka na ciebie, cię zawoła. Gdzie to trzeci raz, gdy wyjeżdżamy do Pewli. Zawsze wracamy stamtąd bardzo nakarmieni, nie tylko mając na myśli posiłki, ale ogólnie całą aurę i dzicz tego miejsca. Tak, zimą tam jest trudniej troszkę wjechać, to jest bardzo stromo. Dziki las, górskie potoki, przestrzeń na kąpiele leśne, morsowanie. Już idziemy, Eufratku. Przygotowaliśmy dla Was jogę, ceremonię kakao, koncerty etniczne i relaksacyjne, sesje indywidualne, pracę z polem, bioterapia. Basia oferuje masaże w tej przestrzeni. I możliwe, że będzie też przestrzeń na ognisko i wspólne muzykowanie, ale generalnie jesteśmy otwarci również na Wasze potrzeby. Także zapraszamy. Podeślę link do wszystkich wydarzeń, o których opowiedziałam pod filmem. I cieszę się, że po dłuższej przerwie znowu wychodzę do Was przed kamerę, chociaż zawsze gdzieś tam jeszcze wewnętrznie czuję taki opór, że wolę rozmawiać z żywym człowiekiem. Nigdy nie wiem, gdzie mam patrzeć też. Hmm. Ale tak poczułam, żeby dzisiaj wyjść do Was z tą informacją. No jednak lepiej się patrzy na twarz człowieka i czuje się jego energię niż na litery w poście. Chciałam Wam również podziękować, że jesteście, że możemy się wspólnie spotykać, wspólnie organizować wydarzenia. Także odnoszę te podziękowania i do osób, z którymi spotykam się jako uczestnicy, którzy też zawsze mówię, że są moimi nauczycielami, ale też z osobami, z którymi współtworzę te przestrzenie. Bardzo wiele się od Was uczę. Dziękuję za wszystkie moje i nasze relacje i organizację tych pięknych wydarzeń dla wszystkich ludzi. Dzięki, pięknego dnia dla Was. Mam nadzieję, że do zobaczenia.